E, Łukasz, otrzymałeś Złotego Buka w kategorii Bramka Roku, za co ci serdecznie gratuluję. To jest chyba najbardziej efektywna kategoria.
No tak, było dużo fajnych bramek w nominacji, dlatego cieszę się podwójnie, że, że ja tą nagrodę zgarnąłem. Na pewno ta bramka była pierwsza w moim życiu i jedna z ładniejszych.
Powiedz mi, czy spodziewałeś się, że ta bramka zostanie nominowana do tego plebiscytu?
Przyznam szczerze, że, że tak, że spodziewałem się, bo taka niecodzienna w sumie.
E, powiedz mi, byłeś zdziwiony, że wszystkie pięć nominacji to tak naprawdę strzały zza pola karnego. Czy to są właśnie takie bramki, które najbardziej podobają się kibicom i wam piłkarzom?
Wydaje mi się, że nie ma reguły, bo czasami z, po, z szesnastki też są fajne uderzenia, ale wiadomo, dla kibica jest, jest o tyle lepsze, że, że jak z daleka padnie bramka, to jest naprawdę coś fajnego.
Powiedz mi, miałeś już okazję podzielić się tą informacją, że to ty właśnie zgarnąłeś tą nagrodę gdzieś tam z najbliższymi?
To znaczy, no wiem, że już mi telefon coś pika, czyli dochodzą es em esy. Ale dopiero będę później je odczytywał.
W W W kropka asapolska kropka p l.